Cześć! Ostatnio na moim kanale pojawiło się sporo różnego rodzaju rankingów, samochody nowe, samochody używane, przyszłe klasyki i tak dalej, ale zwróćcie uwagę, że do tej pory nie było ani jednego rankingu samochodów elektrycznych. Dlaczego? Przecież ja tak dużo na ten temat mówiłem i mówię. Powodem jest to, że nawet jeśli sięgniemy pamięcią pół roku wstecz, pół roku temu wybór tych samochodów był na tyle ograniczony, że takim ewentualnym top 10 musielibyśmy pokazać niemal wszystkie dostępne samochody na rynku. Ale tak było kiedyś, teraz się sporo zmieniło. Niektóre marki mają już nawet więcej niż jednego elektryka w ofercie, teraz zaczynają mieć wybór, więc ten film teraz ma sens. Ale nie będzie to film typu top 10. Zamiast tego pójdziemy czterema najpopularniejszymi scenariuszami, ścieżkami zakupowymi prawdziwych klientów. Zapytam kolegę Michała, którego znacie z mojego kanału, który zajmuje się zawodowo doborem samochodów, o co go ludzie pytają, jakie ścieżki zakupowe wybierają jego klienci, więc to, co pokażemy w tym filmie, to będzie samo życie, nic wydumanego. I dla każdego z tych scenariuszy zaproponujemy Wam najlepszy naszym zdaniem samochód i uzasadnimy, dlaczego tak. Podamy też, która wersja nawet tego każdego auta będzie miała najwięcej naszym zdaniem sensu. No i na końcu będzie taki jeszcze mały bonus, spojrzenie w przyszłość, na co warto czekać. A więc planujesz zakup pierwszego w życiu elektryka? Co i dlaczego wybrać? Zapraszam. Moi drodzy, partnerem dzisiejszego odcinka jest ING Lease Polska, który w swojej ofercie posiada leasing na samochody elektryczne i hybrydowe dla firm. Program ING Eco jest dostępny już od pierwszego dnia działalności przy udziale własnym nawet 0% i finansowaniu nawet do 6 lat. Dokumenty finansowe nie są wymagane, a dodatkowo ING Lease nie pobiera prowizji za leasing i pokrywa koszty rejestracji takiego pojazdu. Szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu. Serdecznie zapraszam. Pierwszy scenariusz. To jest mój pierwszy mały, uwaga, używany elektryk. Bardzo prosty i bardzo popularny. Dlaczego ludzie pytają właśnie o takie auto używane? Bo nie chcą iść na całość. Jakie samochody możemy w tym momencie wziąć pod uwagę? Skoda Citigo EV, Volkswagena e-Upa, elektrycznego Smarta Fortwo i Renault Zoe pierwszej generacji. Z czego wybieramy Skodę Citigo EV? Dlaczego? Otóż pomimo, że Citigo jest samochodem konwersją, czyli kiedyś z urodzenia był samochodem spalinowym, następnie przystosowano go do napędu elektrycznego, ale okazało się, że ten taki <laughs> elektroprzeszczep udał się aż zanadto. Elektryczny Citigo prowadzi się nawet pewniej niż spalinowy odpowiednik, ma dobre ceny, daje sporo przyjemności z jazdy, ma 83 konie i aż 212 Nm, moment obrotowy jak z małego, uturbionego silnika. Co prawda do setki ma aż 12 sekund, ale do dozwolonych w mieście 50 dobija jak pocisk. Do tego duży 250-litrowy bagażnik, Pomimo kompaktowych wymiarów też pięcioro drzwi, zawsze dobre wyposażenie w wersjach elektrycznych i bateria 36 kWh, na której realnie przejedziemy po mieście ponad 200 km, co dla większości z nas oznacza ładowanie co 2, może nawet 3 dni. W bogatszej wersji Style auto miało, i nadal ma, złącze CCS do ładowania prądem stałym do 40 kW, czyli na szybkiej ładowarce nie spędzimy nawet godziny od zera realnie do pełna. Z kolei z domowego gniazdka, np. 3,7 kW, ładowanie zajmie około 10-11 godzin, czyli do rana będzie full. Wracamy do Skody EV. Samochodów takich na rynku nie ma za wiele, kosztują około 80-90 tysięcy złotych i to jest taki rzadki przypadek, kiedy samochód elektryczny kosztuje mniej niż 100 tysięcy, prawie nowy. Teraz może krótkie uzasadnienie, dlaczego nie konkurencja, dlaczego nie Volkswagen i Up. Volkswagen jest po prostu droższy od Citigo, uważam, że przy używanych to ma znaczenie. Z kolei Zoe, choć jest od podstaw elektrykiem, niby lepiej, ale okazało się, że z wiekiem w używanych egzemplarzach tam dosyć szybko spada zasięg. No i wreszcie Smart jest droższy, ma niewielki zasięg, zawsze miał i ma tylko dwa miejsca, więc przypadkiem takiego też nie kupimy. Przechodzimy do drugiego scenariusza. Moje pierwsze miejskie auto może być małe, ale musi być już nowe. Czyli jeśli celujecie w niewielkie pięciodrzwiowe auto z już nieco większym bagażnikiem i niekoniecznie blachami w środku, jak w Skodzie, to przechodzimy do segmentu B, w którym wybór ostatnio zrobił się całkiem spory. Mamy tu zarówno bliźniacze E208, Corsę E, mamy modnego DS3 Crossbacka E-Tense, mamy bardzo chwalone Zoe drugiej generacji, no i wreszcie elektryczny Mini. Co wybrać? E208. Dobrze jeździ, dobrze wygląda, na pewno lepiej moim zdaniem od Corsy bliźniaczej. Ma 136 koni mechanicznych, do setki przyspiesza w 8 sekund, ma 50 kWh baterii, co pozwala przejechać bez ładowania ponad 300 km po mieście. Ma złącze CCS, które z opcjonalną, mocniejszą dostępną ładowarką obsłuży szybkie ładowanie nawet do 100 kW. Naszym zdaniem optymalną wersją jest Allure Pack, który w standardzie ma bardzo bogate wyposażenie. W tej wersji kosztuje on około 136 tysięcy złotych.
A tu pierwszy przykład kalkulacji leasingu.
Teraz dlaczego Peugeot, a nie reszta? No, Corsa ma klasyczne zegary i przyciski, i choć tu mówimy bardziej o gustach, no ale wydaje mi się, że Elektryk mógłby mieć bardziej nowoczesne wnętrze, chociaż oczywiście cenowo i technicznie to jest to samo. Zoe jest bardziej dopracowany już od poprzednika, ma też spory zasięg, ale z wyglądu dla niektórych może być zbyt futurystyczny. Jest też cięższy i wolniejszy od Peugeota. Co do DS3, oczywiście to jest stylowe auto, ale wyraźnie droższe od konkurentów, a biorąc pod uwagę, że oferuje ten sam napęd co Peugeot i Opel, ale w większym, cięższym, droższym, choć oczywiście bardziej stylowym wydaniu, no to pozostajemy przy Peugeocie. Trochę podobnie jest zresztą z Mini, też drogie, małe, chociaż stylowe. A teraz propozycja dla fanów Tesli, czyli scenariusz numer 3. Moja pierwsza Tesla. Wybierz Teslę Model 3 w wersji Long Range. Dlaczego nie większa, komfortowa i szybsza SK? Bo pomimo wielu aktualizacji mikroliftingów, Model S mimo wszystko jest bardzo leciwym konstrukcyjnie samochodem. Model X też trochę podobna historia i oczywiście pomimo tych spektakularnych drzwi i całkiem sporej przestrzeni wewnątrz, no jego wygląd od początku też budził kontrowersje, ale przede wszystkim to są bardzo drogie auta. Jest jeszcze model Y, który gdzieś tam wyląduje po środku, ale no jeszcze na razie nie jest oferowany, więc model 3. W wersji Long Range kosztuje bazowo niecałe 245 tysięcy.
Drugi przykład kalkulacji leasingu.
Ma napęd na 4 koła, rozpędza się do setki w 4,4 sekundy. Tesla oczywiście słynie z pewnych wpadek typu nierówny poziom montażu czy problemy serwisowe, ale mimo wszystko sprzedaje się świetnie i to bynajmniej nie dzięki magii Elona Muska, tylko z bardzo pragmatycznych powodów. Patrząc przez pryzmat ceny, wyposażenie i osiągi modelu 3 są naprawdę świetne. I teraz czwarty scenariusz. Najbardziej hardkorowy, można by powiedzieć, czyli mój pierwszy elektryk jako jedyne auto w rodzinie. I tutaj robi się naprawdę kontrowersyjnie, bo wiele osób przecież nadal uważa, że w Polsce to nie ma sensu, że w Polsce nie da się mieć tylko auta elektrycznego, bo zasięg jest przecież za mały i nie ma gdzie go naładować. I nie można odmówić oczywiście racji, jeśli ktoś robi bardzo wiele kilometrów, ale średnia europejska to niecałe 50 kilometrów dziennie, więc jeśli ty też jeździsz wokół komina, to auto z zasięgiem 200 kilometrów jest bardziej niż wystarczające na co dzień. Nawet jeśli jeździsz dalej, no to nie brakuje też przecież na rynku aut, które mają znacznie większy zasięg. I tu pojawiają się takie samochody jak Volkswagen ID.4, Audi e-tron, Jaguar I-Pace, Skoda Enyaq EV, Ford Mustang Mach-E, BMW iX3 czy też Volvo XC40 Recharge. Jak widzicie, każdy z tych samochodów to SUV lub crossover. To są samochody z założeniem maksymalnie uniwersalne. Mają mieć jak największy bagażnik lub też bagażniki, mają mieć dobre osiągi, atrakcyjny wygląd i tutaj naszym wyborem byłoby, może to będzie zaskoczenie, ale Mustang Mach-E. I to pomimo licznych kontrowersji wokół samej jego nazwy. Ale jakby zapomnijmy o tej profanacji Mustanga jako elektrycznego crossovera, spójrzmy na ten samochód. To naprawdę kawał dobrze zaprojektowanego samochodu elektrycznego. Świetnie jeździ, świetnie skręca, jednocześnie nie jest zbyt twardy, multimedia działają całkiem sprawnie, tryby jazdy są przyjazne użytkownikowi, a całościowy odbiór tego samochodu jest bardzo pozytywny. Nie jest też zbyt plastikowy w środku. To auto z napędem na tył i baterią, podstawową baterią o pojemności 75 kWh kosztuje od 216 tysięcy. Ma też gorsze osiągi, do setki ma powyżej 6 sekund, zasięg maksymalny według producenta to około 440 km, w mieście pewnie realnie 400, w cyklu mieszanym pewnie będzie niewiele powyżej 300. Za wersję o tej samej mocy, ale z większą baterią, z nominalnym zasięgiem maksymalnym już powyżej 600 km, trzeba dopłacić około 30 tysięcy złotych i tam teoretycznie przy szybkiej ładowarce nawet naładujemy tą wersję szybciej, bo obsługuje większą moc, o ile akurat znajdziemy taką ładowarkę.
I wreszcie trzeci przykład kalkulacji leasingu.
W standardzie wyposażenie obejmuje dwa bagażniki, system do obsługi tego samochodu za pomocą jedynie pedału gazu i bardzo wiele różnych innych gadżetów, które widzicie teraz na ekranie. I żeby była jasność, wybór w tym segmencie był naprawdę bardzo trudny, bo wielu samochodów nawet nie da się bezpośrednio ze sobą porównać i zapewne do tego, co za chwilę powiem, też najłatwiej będzie się Wam <laughs> przyczepić i pewnie też będziecie mieli rację, bo w tym segmencie i w tych pieniądzach nie ma samochodów złych, ale oto lista powodów, dlaczego nie Audi e-tron na przykład. Bo zużywa za dużo energii. W Stanach podobno klienci zwracali te samochody do salonu z powodu zbyt dużych rozbieżności pomiędzy obietnicami producenta a realnymi wynikami. Enyaq i ID4 to są bardzo poprawne samochody, ale w porównaniu do Mustanga, no, mam wrażenie, nie mają tego czegoś. BMW z kolei pokazuje się w pierwszych testach od bardzo dobrej strony, ale od tej marki poczekałbym na niżej zawieszone auto, które będzie dawało radość z jazdy. A co do Volvo, no cóż, to jest petarda w wersji P8, ale podobnie jak w przypadku ID4 czy Enyaqa, efektu wow nie stwierdzono.
Teraz obiecany bonus. O, przejdźmy do czegoś, do czego nie da się przyczepić, bo opowiem po prostu o samochodach, które niedługo się pojawią na rynku i na które naprawdę warto będzie spojrzeć. Zacznijmy z bardzo wysokiej półki Porsche Taycan Cross Turismo. To uterenowiony sporturer zbudowany oczywiście na hitowym Taycanie. Porsche twierdzi, że elektryczne Porsche to też Porsche, ale ciche. No, jak wiecie, był taki film na moim kanale, na mnie to nie działa, ale wersja Cross Turismo jest o tyle ciekawa, że nawiązuje zarówno do mody na SUV-y i crossovery, jak i do dawnych dakarowych wersji 911. Auto będzie miało nieco większy bagażnik, nieco większy prześwit i ten, wiecie, off-road look. Teraz zupełnie przeciwny biegun, czyli Dacia Spring. Autem już co prawda można się przejechać w Warszawie dzięki carsharingowi, ale oficjalnie jeszcze nie jest dostępny w salonach. Można już rezerwować swoje egzemplarze w bardzo interesującej cenie od 76 900 zł. Dacia to Dacia. Ma być prosto, bez wodotrysków, atrakcyjnie wizualnie i skutecznie. Ma tylko 44 konie. Przyspieszenie do setki zajmuje, uwaga, 19 sekund. Bateria ma 27 kWh, ale dzięki bardzo niskiemu zużyciu energii to wystarczy na 250, może nawet 300 km po mieście. Na pokładzie znajdziemy tylko to, co najważniejsze, czyli 4 elektryczne szyby, manualną klimę, jakiś tam system multimedialny, CarPlay, Android Auto oczywiście też, miejsce dla 4 osób, czego jeszcze życzyć sobie więcej. To jest taka kwintesencja taniej elektromobilności. Teraz taki złoty środek, Kia EV6, czyli elektryczny crossover, który ma się znaleźć gdzieś w okolicach segmentu D. Podobnie zresztą jak bliźniaczy Ioniq 5. Kia będzie dostępna z dwiema bateriami do wyboru, a także w kilku wariantach mocy, od 170 do, uwaga, 585 koni. Bazowo z napędem na tył, opcjonalnie z AWD. Najszybsza wersja przyspieszy do setki w 3,5 sekundy i to jest szybciej niż najszybsze Porsche Cayenne Turbo S e-Hybrid czy też Tesla Y Performance. Dwa bagażniki, sporo miejsca w kabinie i bardzo rozsądna cena, która powinna zaczynać się poniżej w podstawowych wersjach 190 tysięcy. I to było spojrzenie w przyszłość, a teraz czas na podsumowanie całego filmu. Ja wiem, że wybór pierwszego elektryka, niezależnie o jakim przeznaczeniu, to jest zawsze więcej pytań niż odpowiedzi. Dla wielu to jest zupełna nowość. Ale te cztery scenariusze naprawdę wydają się być tymi najbardziej powszechnymi. Samochodów na rynku mamy coraz więcej i na dobrego, funkcjonalnego elektryka nie trzeba już czekać, bo takie samochody już są w salonach. Co więcej, pojawiają się już też pierwsze samochody używane.
Dlatego jeśli planujecie zakup pierwszego elektryka, koniecznie dajcie znać w komentarzu, jaki samochód wybralibyście dla siebie. I na koniec przypominam Wam, że w opisie filmu znajdziecie link do ING Lease Polska, partnera dzisiejszego odcinka. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!